Cześć was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex. Jak widzicie, można tam pokazać, że jedziemy, słuchajcie, aktualnie do centrum Warszawy. Zrób, zrób fajnego zooma na ten, na Pałac Kultury, bo to fajnie wygląda. Jedziemy do centrum Warszawy, aktualnie umówiłem się właśnie z, z gościem, że będę kupował od niego, słuchajcie, mm, e, tylko tak, czy tu można prosto jechać teraz o tej godzinie?
Za dwieście metrów. Kieruj się w lewo.
To jest pytanie też, kurczę, ważne, bo ja nie wiem. Ale gościu pojechał prosto, więc jedziemy, bo tu jest zawsze zakaz, a jedziemy prosto. E, ten, najwyżej będzie mandat. Stać nas, nie? Ten, yy, generalnie mówię, że umówiłem się z typem na dwudziestą drugą z gościem, że będę po hantle jechał, chcę kupić sobie hantle, dlatego że ostatnio jak byłem na siłowni, to, to się troszeczkę rozchorowałem i, i powiem wam, że już mi się troszeczkę znudziło dawać sto pięćdziesiąt złotych za karnet na siłownię i po prostu sto pięćdziesiąt złotych na karnet na siłownię, e, a później... A później tak, no bo dałem, dałem sto pięćdziesiąt złotych za karnet, potem, potem dostałem zapalenia oskrzeli tak naprawdę, no i, no i pochodziłem tydzień, a, a karnet był na miesiąc, trzy tygodnie poszły się, że tak powiem, y, walić, więc, więc chcę sobie swój jakiś tam sprzęt, y, kupić. Y, zacznę od czegoś małego, bo jadę tylko po hantle, po jakieś ciężary i tak dalej, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. E, no i z czasem będziemy tego, będę sobie tego dokupował więcej, jakąś ławeczkę może, albo, albo coś takiego też do, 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 do ćwiczeń fajnie będzie kupić, bo wiadomo, że, yy, że, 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 że w domu ze swoim sprzętem lepiej ćwiczyć niż na siłowni tak naprawdę. Może nie będzie to jakoś bardzo profesjonalny sprzęt, ale na pewno będzie to tańsze, bo no zaoszczędzę sporo, no bo jednak na siłownię trzeba, trzeba tutaj, mm, e, dawać ze sto pięćdziesiąt złotych na miesiąc, a tak, e, a tak to jest, e, wiecie, macie swój sprzęt, nie musicie nic wydawać, żadnych pieniędzy. E, I to jest fajne właśnie, a bieżnia może mi zastąpić zawsze świeże powietrze i wiadomo, jakieś poranny, poranne bieganie i tak dalej, i tak dalej, więc raczej z tym też nie będzie, nie będzie większego problemu. Zobaczymy sobie. E, generalnie właśnie mam nawigację odpaloną, jedziemy, zobaczymy na miejscu.
Za osiemset metrów. Skręć w lewo.
E, potem wam pokażę ten zestaw, co kupiłem, także, także tak to będzie wyglądać. No i, no i ten, no i dojeżdżamy zaraz do Alei Jana Pawła drugiego, za niedługo tutaj. E, zobaczymy sobie, jak to tam wszystko będzie wyglądać, nie?
Dobra, słuchajcie, witam was już w domu, że tak powiem. Przed chwilą właśnie wróciłem, jest godzina praktycznie prawie że dwudziesta trzecia za niedługo. No i co, i kupiłem sobie, spotkałem się z tym, z tym, z tym panem, od którego to kupiłem, naprawdę bardzo sympatyczny, sympatyczny właśnie człowiek. Chwilę żeśmy pogadali i tak dalej. Generalnie cały zestaw nie jest drogi, bo on kosztował pięćdziesiąt złotych, naprawdę według mnie się, się opłacało, dlatego że patrzyłem na O L X-ie inne, inne, inne oferty i tak dalej i one były dużo droższe i były naprawdę niektóre bardzo, bardzo ubogie, że tak powiem, także w sensie, że mieliście na przykład jeden, jeden talerzyk jakiś tam załóżmy za, za pięćdziesiąt złotych albo za stówę, albo za, no za więcej tak naprawdę, ceny się wahają bardzo, w bardzo różnych cenach. Nie będę tego podnosił, bo to ma aktualnie, to ma, słuchajcie, no właściwie jedenaście kilo, nie, praktycznie, więc jedną ręką, właściwie no dwoma nawet w takiej pozycji trochę by było ciężko to podnieść, bo jednak no, znaczy no dam, dam, dam radę na luzie, nie, ale jednak troszeczkę to waży, więc słuchajcie, zobaczymy sobie, co tam dokładnie jest, zobaczymy sobie, co tam dokładnie jest. Mamy tutaj już e, pierwszy, słuchajcie, talerzyk żeliwny, pierwszą płytę. E, tu jest tylko jeden kilo tak naprawdę, tak jak mówię, ona się w ogóle, to jest praktycznie, powiem wam, że jestem, jestem kurczę w szoku, bo one są praktycznie jak nowe. Zobaczcie, jak one się świecą, nie? Masakra. Mamy pierwszą, tutaj chyba druga wypada, kolejna, kolejna, e, kolejny po prostu ciężarek, czyli mamy, słuchajcie, dwie. Położymy je sobie tutaj, e, gdzieś tam z boku. Co my mamy dalej w tym pudełku? W ogóle może ja wam tak spróbuję pokazać, słuchajcie. Mamy, mamy coś takiego, czyli mamy e, samą, samą hantlę, że tak powiem, tak? Sam, sam ten, ten, nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa, możecie mnie poprawić, tą samą tą rurkę taką, nie? Na czym się te płyty, te talerze po prostu wiesza. Mamy tam różne zaczepy, zaraz wam to pokażę mniej więcej. Wyciągnijmy sobie kolejną rzecz, to jest, słuchajcie, jeden przecinek dwadzieścia pięć kilograma. Także tutaj pyk. Kolejna rzecz. Może ja to po prostu wysypię, ale chyba ty, tamtych chyba nie wysypię, bo one chociaż nie dadzą rady. Dobra. Może zrobimy tak, będzie lepiej, wiecie? Zrobimy sobie po prostu coś takiego. O, i wyleciały już, słuchajcie, wyleciały już, słuchajcie, te, e, te zaczepy. E, jakby ktoś nie wiedział, co to jest, no to, to zaraz wam pokażę. To są po prostu takie, takie zaczepy, które możemy sobie troszeczkę jak widzicie, poluźnić. Jeżeli to poluźnimy, w ogóle jaki cień dam na dywanie. W ogóle już wybaczcie, że na dywanie nagrywam, ale mi jest tak najwygodniej. To jest po prostu po to, żeby, żeby ciężary nam nie, nie spadały z, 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 z hantli po prostu i tyle. Także mamy dwie takie zapinki na każdą stronę. No i mamy tutaj, słuchajcie, sam ten, samą tą hantlę. Nie wiem, czy to jest, czy to się, czy ta część akurat się nazywa hantla, ale z tego co widzę, bo mam też drugą tutaj, zaraz wam pokażę, tylko tak, to mamy tą hantlę. No i mamy jeszcze, wow, <laughs> prawie w palec zostałem, nic tu nie ma już, jak widzicie, więc jest, jest puste pudełko, ale mój statyw leciutko oberwał. Mianowicie wyturlała się jedna jeden dwadzieścia pięć i słuchajcie, dwie takie troszeczkę większe, jak widzicie, dwie troszeczkę większe dwójki tak naprawdę, czyli jakby dwa razy te. Czyli łącznie nam wychodzi, słuchajcie, dziesięć kilo, dziesięć i pół kilo właściwie. dziesięć i pół kilo nam razem wychodzi, czyli mamy dwa, cztery, sześć, siedem, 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 no to tak mniej więcej wyjdzie, plus jeszcze to coś takiego mniej więcej by było. Ja może sobie troszeczkę wam tutaj bardziej zrobię tak o. To tutaj co widzicie to jest noga od statywu, więc tym się nie przejmujcie. I tak to wygląda, słuchajcie, tak to wygląda w oryginalnym pudełku, więc naprawdę fajnie, że, że tak to sprzedawał, a nie inaczej. No i mamy tutaj pudło, e, takie plastikowe, e, generalnie tak to wygląda, jest dziesięć i pół kilo, coś takiego. Jakieś specyfikacje, może ja sobie najpierw to przeczytam, zaraz wam pokażę po polsku. No jest coś takiego, komplet, komplet y, krótkich hantli. O, widzę, że właśnie złapał, złapał, e, słuchajcie, ostrość, więc jeżeli ktoś chce, to sobie może przeczytać. Mniej więcej tak to wszystko, słuchajcie, wygląda, ale nie będziemy się już tym pudełkiem tak fascynować, słuchajcie, bo to, co jest na dywanie, jest dużo, e, dużo fajniejsze generalnie. No i tak, no i to, to generalnie wygląda tak, że weźmiemy sobie, załóżmy tutaj ten cały ten, ja sobie może to założę, znaczy jakby ktoś nie wiedział, nie, no bo to generalnie no to każdy, każdy głupi to by potrafił, ale może nie, może inaczej zrobimy, może najpierw zrobimy jedną stronę po prostu. No i te zaciski są po prostu na to, że jeżeli już macie tutaj założone ciężary, to jak widzicie tak to nie wejdzie, musicie to sobie nacisnąć, tak zrobić, o po prostu, i jak widzicie teraz już ciężar wam nie spadnie, możecie tym jakby wiecie machać i, i będzie wszystko, wszystko zarąbiście, słuchajcie, więc, więc fajna sprawa. E, fajna sprawa, mi się te, to przyda naj, jak najbardziej, dlatego że ja mam jeszcze jedną, o i widzicie, i macie tutaj hantlę, którą możecie sobie tam się, że tak powiem, nie wiem, bawić czy coś. E, weźmy sobie jeszcze to. Mam jeszcze taką, słuchajcie, większą hantlę.
E, tylko że na niej są bardzo małe ciężarki, bo to nie jest moja hantla, tylko pożyczyłem od brata, one są już troszeczkę zużyte, ale jestem ciekaw i tu w ogóle są inne zaciski, jak zobaczycie. Widzicie, jest w ogóle strasznie zakurzona, e, dlatego że ona leżała po prostu długo nieużyteczna i, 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 i po prostu tak to wygląda. Ciekaw jestem, czy po prostu ten zacisk, zaraz sobie zobaczymy to, czy to wejdzie mi po prostu i te, czy, czy te ciężary mi w ogóle tu będą wchodzić, ale o kurczę, ale idealnie. Ale idealnie wchodzi wszystko, więc jest zarąbiście. I teraz tak, teraz to, no to jest troszeczkę jednak za małe, to jest troszeczkę za małe, to się, jak widzicie, zsuwa, nawet, nawet, yy, nawet nie jest zaciśnięte, więc to się akurat zsuwa. Te ciężary trochę też tak wiszą, jak widzicie, jest jakaś tam mała szpara. Teraz, teraz to będzie dobrze widać. O, jak widzicie, mo-, mo-, można tym ruszać, ale jak się to usztywni, tym, tym to będzie, będzie, myślę, że będzie fajnie i będzie można sobie i klatkę robić i, i słuchajcie, kurczę, bicka tymi wszystkimi. No i kilka tego już jest. To nie jest cały czas dużo, bo to jest bardzo mało. dziesięć kilo na jedną rękę to jest tak, no tak średnio bym powiedział, no jak dla mnie, jak na, jak na, na takiego tego, no to troszeczkę średnio, to jest troszeczkę mało, ale, ale myślę, że na początek jak najbardziej e, będzie git. E, no to co? No to, no to, no to, no znaczy na początek, w sumie to na siłownię to tak dwanaście piętnaście mniej więcej taki przedział, ale, ale wiadomo, że lepiej jest zrobić mniejszymi ciężarami więcej powtórzeń niż, niż większymi ciężarami i zrobić mniej powtórzeń. E, także jestem zadowolony, generalnie bardzo fajna cena, bardzo przystępna. Mam nadzieję, że Wam się taki krótki film podobał. Myślę, że nie więcej niż dwanaście minut powinien zająć, bo to się już osiem minut nagrywa sam, samo to moje gadanie. E, tak naprawdę dawno nie było takiego filmu, że tak powiem, z życia realnego, więc, więc mam nadzieję, że Wam się podoba. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, napiszcie, napiszcie w komentarzu, czy lubicie takie filmy. To jest taka prośba ode mnie. Jak ktoś wytrwał do końca, to napiszcie, czy lubicie takie filmy i czy byście chcieli na przykład więcej filmów właśnie z reala, czy wolicie same gry na przykład, bo to jest też bardzo ważne. Także jeszcze raz dziękuję za uwagę, możecie zostawić łapeczkę, to będzie fajne. Trzymajcie się, no i pa pa.